Witajcie widzowie. Z tej strony oczywiście Kradzer. Witam was w kolejnym odcineczku z SnapMine'a. I jak wiecie, upiekliśmy sobie ryby w poprzednim odcinku i skończyliśmy nasz odcinek. Teraz zatem idziemy dalej w podróż. Teraz idziemy dalej w podróż. Oczywiście. Czekajcie, okej. Idziemy dalej w podróż, w poszukiwanie miejsca na nasz domek, taki pierwszy. Na pierwszą bazę zarąbistą. I przy okazji pójdziemy do jakiejś kopalni, do jakiejś jaskini. Pozwiedzamy trochę. Pokopiemy surowców. To jest drugi odcineczek. Planuję też później robić i live'iki z tej seryjki. Nie wiem, jak to dokładnie będzie. Jagódki. Liski. Mamy tu liski. I nie wiem, czy byście chcieli właśnie serię z Liscrafta, gdzie byśmy grali lisem. Bo nic nie pisaliście, czy chcielibyście. Ale może zrobię taką seryjkę Foxcraft i se pogramy jako lisy. Jako lis. I myślałem nad założeniem serwera dla was, widzowie. Nad założeniem serwera dla was, widzowie. Tylko pytanie, jaki to ma być serwer? Jakiś pomysł już mam na serwer, ale jeszcze nie wiem, kiedy ten serwer stworzę, wiecie?
No oczywiście on będzie na Aternosie, bo nie stać mnie na razie na wykupienie jakiegoś serwera. Ale tak, jak będziecie grać, to myślę, że nie będzie wtedy się on wyłączał. Jak będziecie grać w noc. A jak nie, to później na Discordzie będziecie pisać. Serwer jest wyłączony, odpal. To wtedy go odpalę, tak? Na spokojnie. Tylko nie zawsze wtedy będzie mógł być odpalony, więc byście musieli grać. Lub stop. I nie da się, powiem wam, że się nie da wyłączyć yy, wyrzucania. Żeby nie wyrzucało za A F. I, i sorka muszę odebrać, więc wyciszę tylko to. Chwila, jeszcze momencik. Dobra, już, już, już. Gramy dalej. Ym, no musiałem znowu odebrać, wiecie, później odzwonić, bo coś się rozłączyło. Ale no.
I, i tak. I jeszcze raz was tutaj w tym odcinku jeszcze teraz przepraszam, że nie mogłem po prostu nagrać odcinka wczoraj z Craft the World, oczywiście, bo z gospodarstwa po ojcu, w farmingu oczywiście, nie mogłem nagrać odcinka, ponieważ nie skończyłem tego, co miałem skończyć. I nie wiem, kiedy po prostu skończę. Jakoś nie mam ochoty grania w farminga, wiecie? Jak będę miał ochotę grać w farminga, to wtedy to zrobię i wtedy <laughs> będzie nagrany odcinek. Więc i powiem wam, że ciężko jest się trzymać harmonogramu. Ale no, trzeba. Też jak mówiłem, harmonogram może ulec zmianie i wtedy będzie jeszcze gorzej czasem. Więc wiecie. I no. I to jest miejsce na domek, bo pierwszy domek ma być na polanie. W końcu mamy jakieś owce. Więc będzie łóżeczko. Będzie łóżko. W końcu. I tak. Pierwsza baza ma być na polanie. A tu jeszcze mamy fajne góry, które możemy wykorzystać i mamy wioskę. Więc domek, pierwsza baza koło wioski, ogarnięcie wioski fajnie. Pierwszy plan. Oczywiście. Już jest. I ogarniemy se to i tu mamy ten. Więc tu może być fajna jakaś jaskinia. Chyba że w wiosce będzie jakieś zejście do jaskini. Tam mamy dynię. No to dynie też się przydadzą oczywiście. A tym bardziej jak chcemy mieć bałwany, żeby produkowały śnieg. Bo jest pomysł na zbudowanie fajnego igla. Takiego nie małego, takiego co się generuje, tylko takiego większego. Więc to też wam się spodoba pewnie. I tak, co my tu mamy? Pierwsza sprawa, to sobie poogarniamy tutaj skrzyneczki.
Poogarniamy sobie skrzyneczki. Pozabieramy wszystko to, co jest w skrzyneczkach. Tych rzeczy nie będziemy ruszać, nie będziemy nigdzie ich przestawiać. Tu mamy żelaznego. Kotełek, smrotełek. Yy, tu nie ma nic. Dobra. I pip, pip, pip. Trochę mało tych domków. O, domek kowala. Ogarniemy tą wioskę na spokojnie. Wszystko będzie git. Mamy obsydian, mamy diaksy. O kurde. Diaksy. Siądło. Dobra. Mamy diaksy. Pierwsze dwa diaksy. Na razie zrobimy coś takiego. I tak sianko. Co można wywalić, wywalić, wywalić. Mączkę kostną na razie. Eee, p, p, p. I koło wioski będzie domek. Wiecie, domek będzie koło wioski. Już wiem nawet w którym miejscu. Tutaj. Ale domku na razie nie będziemy robić. Wiecie. I ten pierwszy domek nie będzie duży, bo nam duży niepotrzebny. Dobra. Będziemy mieć też konia oczywiście. Poczekajcie, zaraz to się ogarnie. Tu mamy skrzyneczkę, wszystko powrzucamy to, co na razie nam nie jest potrzebne. Zrobimy łóżko. Się prześpimy.
No dobra. Piecyk jeszcze postawimy. Tu, nie tutaj. Tylko tutaj musimy sobie rybki zjeść. I dobra. Oswójmy sobie konika. Dobra. Mamy konia. I tak. Nie mamy węgla. Tu widziałem w wiosce jest jakaś ta jaskinia. Czy my tu cokolwiek znajdziemy? To jest pytanie. Oprócz mobów to chyba nic. A mamy tu dwa szkielety i dwa pająki. No już pająków nie ma. A jeszcze dwa szkieletory. Jeszcze mnie zabił. Pierdzielony. No, nic tu nie ma. Dobra, tu mam węgiel. Jest git. Jak jest węgiel, to jest już git. Jak już mówiłem, ten odcinek będzie taki stricte poświęcony kopaniu.
A i tak więcej będzie kopania na live'ach, wiecie. Teraz tylko taki odcinek, jeden z tego będzie. Chyba że będziecie chcieli odcinki z kopania, więc no. Yy, surowców, no to wtedy się zrobi taki odcinek. Ale jak na razie to tylko to będzie jeden, jedyny odcinek z tego kopania. Mamy węgiel, jest Gitex, tak? Więc no. Wiem, że możecie słabo tu widzieć. Jakieś ciemno. No ale...
Chyba znowu szkielet. Fajne tu są jaskinki. Jeszcze tu do tej miedzi byśmy się dostali, bo z miedzi też jest pomysł na budowlę, tak? Jakąś budowlę. Pomysły, pomysłów jest sporo, tak? Żelazo coś nie ma. Byśmy głębiej poszli, to i by było. Oczywiście żelazo. Sprawdzam nagrywanko. Odcineczek, ile trwa. Ale jeszcze. Na spokojnie. Zrobimy pochodnię, pójdziemy głębiej, tak? Bo nie będę was tutaj po prostu... Nie będę tam robił tak, że będzie po prostu ciemno, tak? Ja też chcę coś widzieć, bo też nie będę widział za bardzo. Ale ja i tak więcej będę widział niż wy. Więc no. Ale wy też musicie widzieć, więc dlatego muszę pochodnie zrobić.
Dobra. Lecimy teraz tutaj do tych jaskinków. Do tych jaskinków, jaskinek. I będziemy szukać żelaza, bo trochę żelaza. A miedzi też trochę jeszcze wykopiemy. Tyle, że kilof może zaraz też. Mógłbym zrobić jeszcze kilof. Wiecie? Ale nie zrobiłem. Dobra, zostawmy tą miedź. Idźmy tu. Szukamy żelaza. Mamy redstone. Złoto. Dobra. Zalepimy się tu i się pożegnamy. To by było na tyle z tego odcinka. Taki krótszy trochę. Więc do zobaczonka. Pa. Na razicho. Widzimy się w kolejnym.